Lubańscy powiatowi radni podczas ostatniej sesji, poza raportem o stanie powiatu, finansami powiatu za dwa tysiące osiemnasty rok i absolutorium, zajęli się także innymi siedmioma uchwałami.
Są to uchwały w sprawie budżetu, w sprawie, znaczy zmiany budżetu na rok dwa tysiące dziewiętnasty, w sprawie zmiany W P F-u na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Jest też uchwała w sprawie zaciągnięcia obligacji. Dotyczy ona przesunięcia terminu spłaty. Naszym zdaniem jest ona bardzo dobrym rozwiązaniem, ponieważ na koniec lipca przypada czas spłaty obligacji. Zarząd podjął taką decyzję, żeby przesunąć termin spłaty obligacji o trzy miesiące, ponieważ, jak Państwo wiecie, wchodzi do szkół ponadpodstawowych, wchodzi reforma. Zwiększyła się liczba oddziałów prawie no, dwukrotnie, ponieważ do szkoły ponadpodstawowej idą dzieci, które kończą gimnazjum, idą również dzieci, które kończą szkołę podstawową. To jest jedna rzecz. I druga rzecz, podwyżki dla nauczycieli. Powiat musi się zabezpieczyć, żeby mieć po prostu pieniądze. trzydziestego pierwszego sierpnia muszą wyjść pieniądze dla nauczycieli. Jest również uchwała o utworzeniu ośrodka, Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego i utworzenia zespołu placówek właśnie tego ośrodka, który powstał, z ośrodkiem, który obecnie funkcjonuje w Leśnej.
czternaście dni od doręczenia uchwały.